Siemanko, dzisiaj taki krótki odcinek, pokażę wam, jak schonować cylinder. Ja mam taką hodownicę, ta jest najtańsza akurat, od trzydziestu dwóch do dziewięćdziesięciu milimetrów. Ja ją za dwadzieścia złotych kupiłem. Mam jeszcze drugą, ona kosztowała około sto pięćdziesiąt złotych, ale to będzie takie porównanie między dwadzieścia złotych a sto pięćdziesiąt że honownicami jakościowo. Pójdziemy sobie po jakiś cylinderek, byle jaki, tylko żeby schonować go dobrze. Nie, weźmiemy sobie tego. No ono czterosuwa od chińskiego skuterka jest, nie? Sobie tutaj taką dziurę zrobiłem. Tak on do wyrzucenia jest, ale pokazać można. Czekaj, bo nie widać. Taki trochę przyrdzewiały już. Dobra, otworzymy. Ogólnie trochę do dupy, bo czasami się tu odkręca ten wiatrek, jak ja to mówię. Trzeba to dokręcić. Ogólnie to się powinno naftą smarować, ale że skończyła mi się nafta, to będziemy olejem to z- zrobimy. Dobra, myślę, że wystarczy. Dobra, bierzemy trochę oleju na palca albo naftę. Smarujemy tutaj tak, też nie za dużo. Wkładamy. Pamiętajcie, że nie wolno to robić szybko, robimy pomału, na spokojnie, żeby to fajna jodełka wyszła. I takie oto ruchy. Muszę jakieś mocowanie zrobić, żeby to się nie odkręcało.
Hodujemy tak od zera, od zera przecinek jednego milimetra do zero przecinek pięć. To już w zależności od was. Zobaczymy, jak tam sytuacja. Trochę z oleju trzeba przeczyścić. Dobra, honowanie żeśmy zakończyli. Widzicie? Wyszło dobrze. Pamiętajcie, nie wolno za szybko. Pomalutku góra dół, żeby to fajnie wyszło. Nie możecie w jednym miejscu trzymać ileś tam, później w drugim miejscu, bo wam się jajko zrobi i nie będzie wam działać to. No znaczy może będzie działać, ale dużo, długo to nie pojeździ. No, w następnym odcineczku sobie porównamy honownicę za sto pięćdziesiąt złotych i zobaczymy, jak na tamtej będzie.